Cześć, to ja Rarity. To pierwszy filmik, mój pierwszy filmik, który dodam na nasz kanał, ponieważ wcześniej nie dodawałam żadnych. I w tym filmiku pokażę otwieranie mojego nowego pet shopa. Niestety wcześniej go już musiałam otworzyć, ponieważ poprzednie otwieranie się nie udało, bo wyłączyłam swoją kamerę. I jak widzicie, tyle po tym zostało, czyli pudełko. <clears throat> Jakieś tam badziewia. <clears throat> No, ale stwierdziłam, że Wam go tak czy siak pokażę i dodam jakiś filmik. <clears throat> Powiem Wam tylko tyle, że <clears throat> jest to kotek i w zasadzie już go zobaczycie. To jest on. Od razu jak go zobaczyłam w tej nowej serii, w reklamie i w ogóle, tak strasznie chciałam go mieć. <clears throat> Znaczy strasznie. Jest po prostu śliczny, <clears throat> jak dla mnie. I wiem, że niektórym osobom może się on nie spodobać. To tak, nie będę dłużej przeciągać ani nudzić. <clears throat> Kupiłam go nowego, znaczy ją nową. I <clears throat> cieszę się z tego, bo jest przynajmniej czysta, a nie jakaś popisana lub coś w tym rodzaju. Będzie mieć na imię Avalon, bo to dziewczyna. I nad charakterem jeszcze muszę się zastanowić. Ale ogólnie rzecz biorąc, bardzo, bardzo mi się podoba. Ma śliczne niebieskie oczka, bez magnezu i różowe LPS. No, to krótki filmik, więc ja i Avalon się żegnamy. Pa, pa!